Witajcie, dzisiaj jesteśmy w salonie Electroride'a Królowej Jadwigi sto czterdzieści sześć A i będziemy, tutaj będę Wam podpowiadał, pokazywał, jak wyglądają skutery elektryczne Futuri trzy i czterokołowiec lekki Futuri cztery. Zaczynamy od Futuri trzy. Jest to pojazd zabudowany elektryczny, motorower. Tutaj akurat pojazd zarejestrowany na producenta w kolorze żółtym. Obok mamy kolor biały i czerwony. Wszystkie pojazdy, zarówno Futuri trzy, jak i Futuri cztery, w ten sposób, w takich kolorach są produkowane. Wejdziemy sobie, zobaczycie, jak wygląda otwieranie drzwi. W tym tak szeroko drzwi się otwierają, więc dla osób niepełnosprawnych, co ważne, którzy na przykład jeżdżą na wózkach, jest to bardzo dobra opcja, bo mogą podjechać bardzo blisko, przesiąść się z wózka. Co ważne również, ten fotel też jest obracany, jest możliwość konfiguracji tak, żeby fotel obracał się i umożliwiał wejście osoby niepełnosprawnej. Zobaczcie, ile jest tutaj miejsca w środku. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o miejsce dla, na wózek takowy, też możecie zobaczyć, że jest bardzo, bardzo dużo miejsca, więc osoba, która posiada wózek inwalidzki składany, e, manualny, również jest w stanie takim pojazdem jeździć e, i ten wózek z tyłu spokojnie się zmieści. dziewięćdziesiąt na metr to jest, to są wymiary takie, jakie ten pojazd posiada z tyłu, więc spokojnie, spokojnie tutaj wózek zarówno czy za fotelem, czy na, na oparty, tutaj położony na, na fotelu się zmieści. Jeśli chodzi o wnętrze, mamy tutaj e, hamulec ręczny i oczywiście pasy, czyli nie trzeba mieć kasku jeżdżąc takim pojazdem. Do czterdziestu pięciu na godzinę ten pojazd się rozpędza. Ogólnie tak jak każdy motorower w przepisach. Jeśli chodzi o dalej, idąc, pokazując Państwu, co tutaj się znajduje w pojeździe, mamy standardowe przyciski z jednej, z drugiej strony mówiące o użytkowaniu takiego pojazdu, sterujące, jak i również wyświetlacz ten tutaj mamy osiemset czterdzieści sześć kilometrów przejechane w tym egzemplarzu. W tym miejscu znajduje się płyn do spryskiwaczy. Jeżeli chodzi o sam pojazd, to pojazd jest rejestrowany jako motorower i nie wymaga prawa jazdy dla osób urodzonych przed dziewięćdziesiątym piątym rokiem.
Pojazd na ten moment kosztuje dwadzieścia osiem i pół tysiąca złotych. Transport wszystkich pojazdów marki ELECTRORIDE u nas w skutery wrocław kropka p l jest darmowy. Czyli jeżeli zamówią Państwo taki pojazd, dostają Państwo transport w gratisie. Czyli cena pojazdu jest ceną finalną. Tu mamy pojazd w kolorze żółtym, a tutaj w kolorze białym. Jak widzicie, jeszcze naklejka e, trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ten pojazd był licytowany jako pojazd, którym można było jeździć później przez jakiś określony czas. Wiemy, że taki pojazd został też dość wysoko wylicytowany.